Siemaneczko, z tej strony skrinakko1, a dzisiaj będzie nowa seria <clears throat> losowe składy na... Tak, pierwszy odcinek. O, nie przygotowałem się jeszcze, a więc zrobię cięcie i już włączam jedną rzecz jeszcze. No dobra, już jestem i to będą... Tak, losowe składy. Jak już nazwa wskazuje, będziemy... Pagą Penner bierzemy. Otwieramy złotą paczkę i wybieramy jednego najlepszego zawodnika. Jest nim Huntelaar. Dobra. Sobie tutaj Huntelaara dam. No, jeszcze tutaj nie mam. Dobra, Huntelaar do naszego składu. Oczywiście nie będę grał tą taktyką, tylko... Która to by, chyba było 4-3-3. Tak, nie, to nie to. To było inne. Kurde, nie ma tej taktyki. Znaczy, jest, tylko że ja muszę ją na początku znaleźć, to muszę. O! Dobra. 4-4-2, dobra, i Huntelaar. O co? Huntelaar. Czekajcie. O, dobra. Dobra, Huntelaara. I teraz losujemy następną. A najlepszą paczką jest Sakho. O, czekaj, bo jeszcze coś ominę. Nie chcą to. <clears throat> Sakho chyba. I Beto. Dobra, dam Sakho. On chyba był tutaj. Nie pamiętam, gdzie Sakho. Aha. Okej. I ostatnia kartka. Nie patrzę. Już. Bastian Schweinsteiger jest! Oh yeah. Oh. Oj, przepraszam. Napiszę imię, bo Bastian Schweinsteiger, bo Schweinsteiger, nie umiem tego napisać. No i bardzo dobrze, bo mamy tutaj zgranie. Dajcie mi chwilę, a ja coś z tego ułożę. No i jest mój skład, taki wyszedł. No ale to wiemy na tyle, a więc cześć i na razie. A kolejny odcinek nie wiem, kiedy będzie. Pewnie za niedługo, chociaż nie wiem, czy za niedługo. I cześć, pa!